Najciekawsze informacje z 16 oddziałów Telewizji Polskiej. Już o 18:30 w TVP3. Dziś między innymi. Bydgoszczanie sadzili dziś kwiaty na niezagospodarowanych terenach miejskich. W ten sposób powstała pierwsza społeczna łąka. Olsztyn. Morąski Batalion Piechoty wszedł w drugi etap szkolenia obrony terytorialnej. W Morągu szkoli się ponad 150 żołnierzy. Białystok. W Korycinie zorganizowano tradycyjny półmaraton mleczny. Jak co roku na zwycięzcę czekała dorodna krasula.
Moja dziewczyna wróci samochodem, a ja na krowie.
Kielce. 12 ekip z całej Polski bierze udział w drugiej fieście balonowej.
Kontakt z naturą, bezpośredni, niczym nie zburzony. Jesteśmy cząstką wiatru, lecimy tak jak wiatr.
Lublin został dziś opanowany przez rycerzy i mieszczan. Dlaczego? Oglądaj informacje z Twojego regionu. TVP3. Dodaj do ulubionych na swoim pilocie.
Sensacje, pościgi, widowiskowe akcje policji. Weź udział w kryminalnej wyliczance. Zobacz 7 najważniejszych wydarzeń, które wstrząsnęły Polską. Kryminalna siódemka. Dziś o 22:25 w TVP3.